Peppa ostatnio bardzo dużo czasu siedzi przed kompem. Chyba zapomniała, że wolny czas można spędzać inaczej. Jo, jak to fajnie się siedzi przed komputerem. Wyjdziesz z nami pograć w piłkę? Nie, nie mam czasu! Muszę pooglądać coś na, jest na komputerze. Ło, jak tu fajnie się siedzi. Peppo, znowu nie wyniosłaś śmieci. Zapomniałam. O, jak tu się fajnie siedzi. Nie siedzi. I jak tu się fajnie siedzi. Oj. I tu się siedzi. Siedzi. Peppo, musimy iść zaraz do, teraz, zaraz, teraz do szkoły. Nie, no co ty, komputer jest bardzo fajny. Nie, lecę już, do zobaczenia w szkole. Ło, jak fajnie się siedzi przed komputerem. Ajajaj, to już kolejne spóźnienie w tym roku. Może nie ma jeszcze pani Paw i tym razem mi się uda być punktualnie. Dobra, zaczynamy zajęcia. Dzisiaj będzie bardzo dużo fajnych rzeczy, pełno fajnych rzeczy. Będziemy się razem wspaniale bawić i robić jak zwykle polski, matmę i oczywiście plastykę. Uhu. Dzień dobry, pani Paw. Przepraszam za spóźnienie. Zasypałam. Peppo! Widzę, że twoje spóźnianie się staje się już pegułą. Pracę domową masz zrobioną? I zrobiłem... And jej nie zrobiłam, ale wzięłam zeszyt do domu i zabrałam z powrotem. O, nie zrobiłaś pracy domowej? Nie, nie, nie zrobiłam, niestety, przepraszam. Ko w takim razie B Z. Ojejku, ojejku! Siadaj tutaj. Jejuniu, ale wilk mnie zjadł, naprawdę. Ojej, tu już kolejny brak pracy domowej. O. Mm. Peppo, można sobie czasami posiedzieć przed komputerem od czasu do czasu, ale nie ma co się tak wkręcać. Dałaś chyba się za bardzo wciągnąć. Nie, ty gadasz głupoty. Głupoty. Ja siadam.
Mam dla was pewną niespodziankę. O, a jaką? W sobotę wyjeżdżamy nad jezioro leżące w środku lasu na Mazurach. Wyjazd? To cudownie! Jaju, wielki wyjazd. Dobra, ale najpierw musicie się zapisać. Zaraz przyniosę karteczkę do zapisów. No, mam już karteczkę. Oj, wszyscy ustawili się w kolejce. Dobra, pierwszy. Minionek basenowy już się zapisał. Tak. Minionek malarz też się zapisał. Minionek z megafonem też. No, ja już się zapisałam. Dalej, Peppo, teraz ty. No, ale ja miałam siedzieć przed komputerem i nie udadzą mi się plany. Peppa decyduje się nie jechać na wycieczkę.
Hej, Peppo, podobno nie jedziesz na wycieczkę. Właśnie. Właśnie, nie jedziesz na wycieczkę, o nie. Ja to bym na po prostu na twoim miejscu oblał kompa wodą święconą albo chlorowaną i byłoby po komputerze, by przestał działać. O, idzie, oje, a my jedziemy na wycieczkę. Ale z nich głupki, głupole, głupole, ponieważ oni mówią, że nie, że mo, że nie mogę, a ja muszę, muszę. Peppa wybrała kompa, a nie nas. No, jasne. Ona nie chce się z nami wybrać na wyjazd. Pa, Peppo! Pa! Dobra, zobaczę, co jest przed komputerem, co tu dzieje. Hmm, o, jak tu fajnie jest. Cyk, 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 cyk. Dwudzie ósma w nocy. Ach, no co by tu jeszcze porobić? Pierwsza w nocy. Cyk, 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 cyk. Patrzę. E, już siódma rano. Ach, a co by tutaj jeszcze sobie porobić? Na wyjeździe jest bardzo wesoło, strasznie wesoło. Hop, hop, juhu. Słuchaj, minionek malarz ostatnio na, namalował portret i nadepnął na, na, na polanie farbę, na puszkę, nadepnął na tubkę z farbą i mu się naprysnęło na portret i się rozpłakał. Ach, no to fa, no to fajnie. A wczoraj, no to fajnie. A wczoraj, a wczoraj biegaliśmy so, a wczoraj biegaliśmy, e, biega minionek, pan, pani Paw biegała po e, jej, po wielkim lesie i kiedy zobaczyła n, n, pająka, to wystawiła aż pióra jak paw. O, to rzeczywiście super. Żałuję, że tam nie pojechałam. Ciekawe, co tutaj jeszcze jest. Bardzo fajnie. Hmm. Kolejna nieprzespana noc.
Ten, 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 ten. Och, och, och. Jestem wykończona. Ach, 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 ach. O, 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 nie, nie. Dzień dobry, pani Paw. Rany boskie, Peppo, jak ty wyglądasz? Ech, jestem wykończona, to chyba od komputera. O, biedna Peppa. Będziemy mieli sprawdzianik. Ojej, o co tu chodzi? Ale mi się chce spać. Ech, spać. Spać, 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 grać, spać, grać. Ale wyjazd był super! Musimy chyba częściej wyjeżdżać. Nie chce mi się spać. O, już idę. O, rany Julek, a gdzie jest Peppa? Ona wy... Ona... Ona chyba samowolnie wyszła. A! Peppa jedzie na wycieczkę. No, ja już się zapisałam. Dalej, Peppo, teraz ty. Jest! Jestem zapisana. Chodź. Chodźmy dalej, chodźmy dalej, chodźmy dalej, chodźmy dalej. Tak się dalej, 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 dalej. Hmm. Dalej, dalej. Lej. To chodź, zagramy w piłkę. Gol! Hurray! Nie wiem. Ach, juhu. Juhu, juhu. Du, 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 du. Dalej. Przetocz i... Oj, muszę ci odebrać piłkę. Wcale, że nie, wcale, że nie. Ach, przetocz i kopnij. Psz, gol! Jej! Gratuluję ci, wygrałaś. Namaluję może sobie jakiś portret.
O, jakie to moje fajne arcydzieło. Uhu. Plask, uuu, plask, plask. Uff. Och, zachlapnięte. Moje arcydzieło przestało być w ogóle dziełem. Mm. Juhu! O, jak tu fajnie jest w lesie. Nie ma tu nic strasznego, czyli strasznego. O, a, a, pająk! Och, jak nastężła śpiórka. Nastężła śpiórka. Pum, pum, pum. O, o, juhu, a dzisiaj gotujemy obiad. Uhu. Pog- Pogramy w piłkę? No, ale tym razem w basenie. Plas, w, w wodzie. Plas. Psz, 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 psz. Kurczę, to fajniejsza sprawa niż ciągłe siedzenie przed kompem. Ło, skumałaś to teraz. Ło, to tutaj jest prawdziwa przygoda weekendowa. Ziu, juhu, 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 juhu. O, wracamy, juhu! Musimy chyba częściej wyjeżdżać. Wyjazd był super! Czas, ale czas już wracać do rzeczywistości. Mam dla was sprawdzian, dobrze? I piszemy. Ło, jakie to łatwe! Easy deasy lemon squeezy! Woo! Od komputera można się uzależnić. Świat komputera i prawdziwej przygody zamienia, nie mogą zamienić się miejscami. Na przykład, kiedy gracie, siedzicie przed komputerem, oglądacie bajki na telewizorze, gracie w gry na konsolach albo się bawicie komórką, to pamiętajcie, że życie, że dzieje i od, od tych rzeczy też można się uzależnić. Czym? Pamiętajcie, że no, prawdziwe życie dzieje się w realnym, prawdziwym świecie, nie na komputerze. Na wszystko jest czas. Na siedzenie przed kompu- kompem też. Jednak musicie się starać, żeby komputer nie stał się najważniejszą rzeczą w waszym życiu.